Co myślicie o wizji świata, w której nas ludzi w wychowywaniu naszych dzieci zastępuje sztuczna inteligencja w postaci specjalnie do tego zaprojektowanych robotów, androidów? Nieraz tutaj na kanale poruszałem wątki tego, jak przeróżne ułomności, niedoskonałości naszych rodziców potrafią wpływać na naszą psychikę, na nasze później dorosłe życie, jak przez różne popełnione przez naszych rodziców błędy potrafimy mieć później bardzo mocno w plecy, potrafimy sami mieć przeróżne problemy w naszym dorosłym życiu, potrafimy mieć po prostu dużo, dużo ciężej. Być może więc taka perfekcyjna, do bólu racjonalna sztuczna inteligencja lepiej wychowywałaby nasze dzieci. A moje dzisiejsze rozważania zainspirowało to, że bardzo się ostatnio wciągnąłem w nowy serial HBO, Wychowane przez wilki, w którym to, nie zdradzając za wiele z fabuły, dwa androidy po zagładzie Ziemi mają za zadanie wychować ludzkie dzieci, odbudować w ten sposób ludzką cywilizację. Będzie więc dzisiaj trochę rozważań na ten temat, czy sztuczna inteligencja jest przyszłością wychowania dzieci, jakie mogą się z tym wiązać plusy, jakie minusy od takiej psychologiczno-filozoficznej strony. Jeżeli jesteście ciekawi moich przemyśleń, to zostańcie ze mną. Wychowane przez wilki to nowy serial, którego producentem wykonawczym i reżyserem niektórych odcinków jest sam Ridley Scott. Dotychczasowe odcinki mocno zmuszały mnie, co bardzo lubię, do ciekawych, wcale nie oderwanych od codzienności rozważań. Są tam pytania o to, co to znaczy być człowiekiem, o rolę religii w rozwoju ludzkości, czy da się bez niej żyć, czy być może jest ona niezbędna w budowaniu i trwaniu cywilizacji oraz właśnie o wychowywanie dzieci, ale w bardzo przewrotny sposób.
That big fat wolf she was talking about?
Mother?
That's her.
Jak dla mnie jest to kwintesencja dobrego science fiction z mnóstwem nawiązań biblijnych, generalnie kulturowych, antropologicznych, co też uwielbiam. Myślę, że oprócz tego tematu dzisiaj związanego ze sztuczną inteligencją wychowującą dzieci, zrobię jeszcze co najmniej kilka odcinków, bo no, ocean przeróżnych przemyśleń, intrygujących pytań mam po obejrzeniu tego serialu. Serdecznie Was zachęcam, zobaczcie sami, jest już w ofercie HBO Go. Link bezpośrednio do serialu jest w opisie odcinka. Jak zwykle zapraszam Was też na Instragram Człowiek Absurdalny po więcej inspiracji i w ogóle mam takie postanowienie, że po każdym nowo opublikowanym odcinku Wychowane przez wilki będę wrzucał krótką relację z takimi moimi na świeżo przemyśleniami, podsumowaniem najciekawszych wątków, jakie się tam pojawiły, więc myślę, że ciekawe uzupełnienie. Zapraszam, a teraz do tematu sztucznej inteligencji i wychowania dzieci. Rozdział pierwszy.
Sztuczna inteligencja. Rodzic doskonały? Grające kluczowe role w serialu dwa androidy z biblijnym wręcz namaszczeniem zwracają się do siebie matko i ojcze i cały czas podkreślają one, że ich jedynym celem, ich jedynym sensem istnienia jest zadbać o dzieci, utrzymać je przy życiu, wyedukować i umożliwić im odbudowę ludzkiej cywilizacji. Kiedy jest taka potrzeba, to za cenę własnego życia będą ich bronić, opowiedzą im bajki, nawet wybiorą dopasowany do inteligencji wieku dziecka dowcip. Choć serialowe androidy są dużo bardziej złożonymi postaciami niż może się na pierwszy rzut oka wydawać, to bardzo ciekawym pytaniem jest, czy taki idealny rodzic byłby rzeczywiście idealny? Zawsze w pełni skupiony na dziecku, pozbawiony słabości, wad, własnych pragnień. Zawsze ma dla dziecka czas i obdarza je pełnią uwagi. Nigdy się nie irytuje, nie gniewa, nie zazdrości, nie da się urazić, zranić jego emocji. Żyje w zasadzie tylko dla dziecka. Rozdział drugi. Czy inteligentniejszy rodzic to lepszy rodzic? Prognozuje się, że sztuczna inteligencja już niedługo zacznie wypierać takie zawody jak prawnicy, księgowi, tłumacze, nawet dziennikarze, kompozytorzy czy pisarze, nie mówiąc już o pracownikach fabryk. Wiecie, jaki zawód zakłada się, że w miarę najdłużej będzie się opierał tej konkurencji sztucznej inteligencji? Co ciekawe, w wielu przewidywaniach jest to na przykład psycholog. Chociaż więc sztuczna inteligencja może znacząco przewyższać nasze moce obliczeniowe, mieć większą wiedzę, dużo szybszy dostęp do informacji, przy tym wszystkim działać, kalkulować chłodno, bez emocji, czysto racjonalnie, to jednak ważnym pytaniem pozostaje, czy da się ją nauczyć na przykład empatii. Empatia jest rzekomo jedną z cech, w którą przez ewolucję statystycznie silniej zostały wyposażone kobiety niż mężczyźni, żeby lepiej radzić sobie właśnie z kontaktem z dziećmi. Co ciekawe, podobno bardziej analityczne, chciałoby się rzec racjonalne podejście mężczyzn do wielu problemów sprawia, że gorzej radzą sobie oni na przykład z najmniejszymi dziećmi, których zachowania są bardzo nieprzewidywalne. Zdawanie się więc na logikę bywa bardzo zgubne. Ale może i tego da się nauczyć androidy? Może cała ta nasza rzekoma inteligencja emocjonalna jest po prostu zbiorem bardziej złożonych algorytmów. W odcinku o niemoralnych eksperymentach psychologicznych opowiadałem Wam o eksperymencie deprywacyjnym cesarza Fryderyka II Hohenstaufa, w którym brak przytulania małych dzieci kończył się dla nich śmiercią. I wątek ten nasunął mi tutaj jeszcze jedno pytanie związane z androidami, ze sztuczną inteligencją. Bo chociaż jestem pewien, że da się tak zaprojektować robota, żeby na przykład przytulał małe dzieci, to czy będzie on potrafił przekazywać takie subtelne, prawdziwe ludzkie ciepło? Rozdział trzeci. Czy robot jest w stanie pojąć ludzkie namiętności? W serialu Wychowane przez wilki wielokrotnie poruszana jest kwestia wiary. Wiąże się to z wydarzeniami, które doprowadziły do zagłady Ziemi.
Między innymi dlatego androidy mają taką kluczową instrukcję, żeby wychowywać dzieci na wzorowych ateistów. Co chwila wraca jednak pytanie, czy człowieka da się utrzymać przy życiu bez wiary w coś więcej. Androidom za sens życia wystarczy instrukcja, wedle której mają utrzymać ludzkość przy życiu. Jednak czy to samo do przeżycia wystarczy człowiekowi? Jak androidy, które nie boją się śmierci, mają pomóc człowiekowi zmierzyć się z tym kluczowym egzystencjalnym wyzwaniem? Jak mają nauczyć go, czym jest wolność, jeżeli same nie są wolne, tylko zaprogramowane według jakiegoś skryptu? Jak mają małego człowieka nauczyć kochać, jeżeli same nie doświadczyły miłości? W innej dystopijnej wizji świata, kultowym już filmie Matrix, akurat trzeciej części Rewolucje, przedstawiciel superinteligentnej sztucznej inteligencji, agent Smith, próbuje zrozumieć, dlaczego Neo nie chce się poddać, dlaczego cały czas z nim walczy. Dlaczego, panie Anderson? Dlaczego? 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 Dlaczego pan to robi? Dlaczego pan wstaje? Dlaczego kontynuuje walkę? Czy pan wierzy, że o coś walczy? O coś więcej niż własne przetrwanie? Jest pan mi w stanie chociaż powiedzieć, co to jest? Czy pan w ogóle wie? Czy to wolność? Albo prawda? Może pokój? Czy to może być miłość? Iluzje, panie Anderson, wybryki percepcji, tymczasowe konstrukty, którymi słaby ludzki intelekt próbuje desperacko usprawiedliwić życie pozbawione sensu i celu. A wszystkie one są tak sztuczne jak sam Matrix. Chociaż tylko ludzki umysł mógł wymyślić coś tak żałosnego jak miłość. Pan musi to dostrzegać, panie Anderson. Musi pan to już wiedzieć, nie może pan wygrać. Dalsza walka jest bezcelowa. Jak mawiał jeden z moich ulubionych myślicieli, niemiecki filozof, psychoanalityk, psycholog Erich Fromm, człowiek w procesie ewolucji utracił niejako swoje zwierzęce instynkty, rodzaj swojego zaprogramowania na konkretny cel i dlatego potrzebuje swoich ludzkich namiętności. W książce Anatomia ludzkiej destrukcyjności pisał: instynkty stanowią odpowiedź na fizjologiczne potrzeby człowieka, natomiast uwarunkowane charakterem namiętności odpowiadają na jego potrzeby egzystencjalne. Ludzkie namiętności zmieniają człowieka ze zwyczajnego zjadacza chleba w bohatera, w istotę, która pomimo ogromnych przeszkód próbuje nadawać sens własnemu życiu. Owe namiętności są tak intensywne dlatego właśnie, że bez nich człowiek nie byłby człowiekiem. Superinteligentny robot być może nawet nie tyle, że nie zrozumie tych kwestii egzystencjalnych, być może ta superinteligencja będzie w stanie przeniknąć zagadkę istnienia, ale właśnie wydaje mi się, że przez to, że nigdy nie będzie czuł się tak samo zagubiony jak drugi człowiek, jak ten drugi, szczególnie dorastający człowiek, to nigdy nie będzie mu mógł ofiarować tego wsparcia i zrozumienia, które da tylko drugi, tak samo skazany na te wszystkie egzystencjalne pytania człowiek. Dobry rodzic dla dobra swojego dziecka musi czasem kłamać, pozwolić na pewne fałszywe wierzenia. Jako taki banalny przykład przychodzi mi tutaj kwestia wiary w świętego Mikołaja.
Rodzice wiedzą, wyczuwają, do kiedy pozwolić dzieciom wierzyć w tego Mikołaja, a kiedy mogą je już uwolnić z tego wierzenia. Czy robot będzie miał to samo wyczucie? Rozdział czwarty. Kogo wychowa idealny wychowawca? Przychodzi mi do głowy jeszcze jedna wada takiego idealnego wychowania. W kultowej książce Aldousa Huxleya Nowy wspaniały świat co prawda nie funkcjonuje wychowywanie dzieci przez sztuczną inteligencję, przez roboty, ale są one od samego początku wychowywane i edukowane przez państwo, należą do tego państwa, pomijam, że nie są rodzone naturalnie, tylko powstają w probówkach i są od razu przeznaczane do odpowiednich klas społecznych. W każdym razie to ich bardzo przemyślane, teoretycznie idealne, super zracjonalizowane wychowanie służy temu, żeby były perfekcyjnymi trybikami w maszynie tego utopijnego czy dystopijnego społeczeństwa ze świata Huxleya. Pytanie więc, czy chcemy wychowywać idealnych obywateli, do czego sztuczna inteligencja zapewne nadawałaby się najlepiej, czy raczej chcemy wychować szczęśliwych, po prostu dobrych ludzi? Donald Winnicott, słynny brytyjski psychoanalityk, który zasłynął m.in. jako pionier psychoanalizy dzieci, był na przykład bardzo podejrzliwy wobec tak zwanych zbyt grzecznych dzieci. Jego zdaniem często wychowywane przez bardzo surowych rodziców były to po prostu jednostki ogromnie nieszczęśliwe. Ostatni mój problem ze sztuczną inteligencją jako wychowawcą dzieci jest to, że taki android jak w serialu Wychowane przez wilki, który w 100% poświęca się wychowaniu dzieci, wcale nie musi być idealnym dla nich modelem, przykładem do naśladowania w przyszłości, a przecież rodzic powinien być właśnie takim modelem, z którego dzieci mogą czerpać pewnego rodzaju wzorce. Bo teraz, czy chcemy, żeby dzieci naśladowały to, że w 100% absolutnie zapominając o sobie, o swoich pragnieniach, o swoim szczęściu, mają się one później poświęcać kolejnym ludziom? Czy tylko to jest wyłącznie celem życia człowieka? Moim zdaniem nie, ale myślę, że każdy musi sobie sam odpowiedzieć na takie pytanie. Drodzy, tyle na dzisiaj. Naprawdę szczerze zachęcam Was do zobaczenia serialu i do wejścia w dyskusję nad chociażby wątkiem wychowania dzieci przez sztuczną inteligencję, przez androidy i tutaj na kanale, i jeszcze raz przypominam na Instagramie Człowiek Absurdalny. Tam będę też często wracał do wątków związanych z tym serialem Wychowane przez wilki. Zobaczcie ofertę HBO Go. Myślę, że chociażby dla tego serialu naprawdę warto. Pamiętajcie o subskrybowaniu, jeśli jeszcze tego nie robicie, i widzimy się już niedługo.